Działdowo, perła, która niekoniecznie chciała nią być. Działdowo, miasto, które powstało zapewne przez przypadek, kiedy Bóg upuścił trochę Mazur na Mazowsze i powiedział: meh, może być. Miejscowi mówią, że tu się żyje spokojnie. I mają rację. Tak spokojnie, że czasem aż zapominasz, że jeszcze żyjesz. To miejsce, gdzie czas płynie inaczej, głównie wstecz, zwłaszcza jeśli chodzi o infrastrukturę i pomysły na rozwój. Nie ma korków, bo nie ma gdzie jechać. Ruch drogowy przypomina szachy. Dużo czekania, zero akcji, a najwięcej do powiedzenia ma ktoś, kto akurat stanął na pasach. Miasto znane z... no właśnie, z czego? Z tego, że nie jest znane. Nawet G P S pyta, na pewno tam chcesz jechać? Google Maps pokazuje Działdowo jako obszar niepewny kulturowo. Turystyka? Oczywiście. Zwiedzanie polega głównie na szukaniu otwartego sklepu po osiemnastej i zastanawianiu się, czy to jeszcze miasto, czy już escape room. Główna atrakcja? Cegły z czasów Prus Wschodnich i mural, który miał być patriotyczny, ale wyszedł jakby zrobiony przez kogoś po trzecim piwie. Ludzie w Działdowie to wyjątkowe zjawisko socjologiczne. Łączą w sobie mazurską melancholię, warmińską nieufność i mazowiecki brak złudzeń. W rozmowach króluje temat, co by było, gdybyśmy się jednak stąd wyprowadzili. Miasto rozwija się powoli, ale systematycznie, głównie w dół. Budżet obywatelski przeznaczany jest na kosze na śmieci i odmalowanie ławek, żeby wyglądały na nowsze niż decyzje planistyczne z lat siedemdziesiątych. Na koniec warto wspomnieć o kulturze. Raz na jakiś czas zorganizowane są wydarzenia kulturalne, takie jak wieczór z disco polo albo głośne czytanie uchwał Rady Miejskiej. To drugie cieszy się mniejszą frekwencją, bo ludzie wolą jednak cierpieć w samotności.